Po tobie też.
<laughs> Siema, jest ze mną teraz PanMortis.
Będę skakać. O. Teraz się śmieję. Tak.
No i gramy teraz ogólnie, że nie możemy wchodzić do krzaków. To będzie ciężkie trochę dla mnie. <laughs> Ale fajny spawn.
Tu jest bardzo,
<laughs> Fajny spawn w ogóle.
bardzo, bardzo mało krzaków tutaj jest, co nie?
<laughs> Tak.
Prawie wlazłem, bo obok niego przyszedłem.
Kurde, i bym go chciał dogonić, ale jak teraz przejść? Tu się nie da.
Będę się da.
To przecież oni nie wiedzą, że my to ten, nie możemy wchodzić do krzaków.
Wstęp 300 sekund teraz. Znaczy goło. Wstęp 5 sekund, zaczynamy.
Ej, ciężka jest ta mapka.
Ej, nie byłem. Nie byłem, a byłem tak blisko bardzo.
Co? O nie, zestrzelił mnie Brock. Nie miałem ten za bardzo jak uniknąć.
Nie byłem. Hej, jak to jest ciężkie jeszcze pan, bo on jest taka gruba i...
<laughs> Ale to jest taki <laughs> śmieszny challenge na tej mapce. Ej, nie stój w miejscu.
Jeszcze pan byłem.
Okej, dobra, nie będzie aż tak źle. Okej.
Było śmiesznie, jakby bot za mnie zagrał i by wchodził do krzaków cały czas.
Ojeju, tu jest Jackie.
By było, że kłam. Ej, dobra, w ogóle Jackie tutaj przyszła. Czemu ona naokoło idzie?
Jezus Maria, co? <laughs> Jak się przestraszyłem tego.
Ale ludzie muszą sobie dziwnie o nas myśleć teraz. Jak my w ogóle nie wchodzimy do krzaków. Na takich rangach.
Nie. Pewnie wiedzą, że to coś tam jest jakiś challenge.
Beka będzie.
Nie, ale my zajmiemy same ostatnie miejsca.
Chociaż wiem, że teraz płynę.
Będą same ostatnie miejsca pewnie.
O nie! Bo mi się komputer chciał wyłączyć. Ale dobra, jest okej.
Co? Nie!
Nie. Chyba ja to...
Kurde, ej, co ja zrobiłem? <laughs>
Skoczył do mgły. Jezus, jak ja.
Trema.
Pamiętam, jak ja skoczyłem do mgły.
To była trema.
Znaczy, bo ja chciałem skoczyć na Jackie, a ona sobie do krzaków i tam gdzieś daleko sobie poszła, a ja wskoczyłem do mgły. Ja wtedy z Weroniką, ale...
To ja może wezmę Dynamike'a. To ja wezmę Dynamike'a.
Z Weroniką miałem taką sytuację.
Czekaj, weź Shelly, ona będzie odstraszała przeciwników.
Dobra, jeszcze jak będę mieć ultę, no to całkiem. A akurat sobie ją może odrobię.
<laughs> Ale to będzie dziwne. W ogóle teraz to było najśmieszniejsze. Już tak wziąłem po prostu z automatu, jakoś poleciałem.
Kot mi się zepsuł.
Weronika naprawiła kota.
Jak naprawić kota?
<laughs> Nie, bo się nie ruszał i Weronika go... <laughs> I Weronika go macała.
Wlazłeś do krzaka.
O nie! Ja zapomniałem całkiem!
<laughs> Kupujesz mi 80 gemów. <laughs> Ale to by było śmieszne.
Nie!
Ej, w sumie śmieszny byłby taki warunek.
Tak, ale ja nie wydaję na to kasy w ogóle. Nawet na swoje konto bym nie wydał. Ani grosza. A to dopiero na czyjeś.
No właśnie.
No i znowu już wracam. Beka ze mnie. XD.
Na swoim jakoś pamiętajesz odcinku. Ej, w ogóle jaki movement. <laughs> Oni się biją. W ogóle jak zamierzasz się stąd wydostać?
Ja się w ogóle schowałem tutaj i będę miał ciężką drogę ucieczki. Chyba cię coś boli, Franek.
Franek.
O. Ale nie byłem w krzakach przynajmniej. Trzeci raz. O, chyba cię coś boli.
Jeszcze do krzaka wskoczyłem. Najlepsza runda świata. Aha.
To było śmieszne akurat. O, wchodzę sobie z...
Kurde, znowu nam... Teraz musimy ten... Wziąć... To zmienimy teraz postacie.
My już nagrywamy
Czekaj, jaką teraz postać by można było wziąć?
My to nagrywamy prawie godzinę już.
Ej, wezmę Bula. Bulem trzeba zawsze chodzić do krzaków. To będzie takie śmieszne. A ty co tu masz?
A ja kogo wziąć? Pojperkę?
Może Ems będzie zatruwał ich i odstraszał.
Dobra. Jeszcze skina, który mi się tak średnio podoba. Wolę już normalną M niż tego skina.
Ale ten odcinek to będzie bekowy i potem trzeba będzie odrabiać pucharki.
Tak, bo ja już wlazłam do krzaka, ty wskoczyłeś do krzaka.
Aha! No właśnie, to jest takie, kiedy chcesz brać udział w challenge'u, że nie można do krzaków wejść. Aha, respią ciebie w krzakach.
Tak, ale chociaż nie weszliśmy.
Ja tu z tym bólem bez krzaków.
Jesteśmy prawie do krawędzi. Na razie w ogóle nie wlazłam do krzaka, ale to jest szelka. O nie!
No nie.
Jesteśmy zgubieni. Jak to będzie bekowo wyglądało, że owiniesz krzaki bólem? Ból zawsze kampi, wiadomo.
No. Odstrasz ich. Tak, strasz ich, dobrze. A tak naprawdę to jest już nasz koniec na pewno.
<laughs> Ej, uda mi się, uda się.
Ej, ja zostawiłem język do nich.
Dzięki tobie uciekłem.
Bo patrzyłem, postawiłem język.
<laughs> No właśnie, M wystawia język.
O, dobra, opanował się.
XD.
Zawsze krzyczę. Czy to jest dziwne?
<laughs> I teraz to takie kampienie jeszcze. Cześć, jakby nie można było strzelać w te krzaki.
Minus nagrywania w domu to jest koty, bo cały czas miauczą i chcą jeść.
<laughs>
Aha, Leon na niewidce. <laughs> Tak, i Weronika. Bananinka. Baranina.
Jest, trzecie miejsce. Jak my to zrobiliśmy w ogóle?
Nie wiem, ale ja w ogóle chyba nie wszedłem do krzaka. Wera, potwierdzasz?
W tym nie, ale przed chwilą sfailowałeś.
Ten Leon Sharking.
Dawajcie tą bij, ludzie.
Dynamite. Wiem cię, Dynamite. Żart.
Nie, myślałem, że ją zabiję. Ej, zabiła się, aha.
Zabić czelkę z ultem.
Okej.
I po tobie.
Dobra, teraz może ostatnia gra. I teraz ja wezmę... Nie wiem co, czekaj.
Tak, pamiętam. Szeptem, szeptem, szeptem. Dobra, ja wezmę kogoś coś śmiesznego. To jest śmieszny jeszcze. El Primo jest dla mnie śmieszny, nie wiem czemu.
<laughs> Ja będę chociaż mógł przeskakiwać przez krzaki. <laughs>
Ja też.
No tak. O, no i najlepszy spawn nam się.
Bo do krzaka. Ej, właśnie, bo ja mogę rozwalać krzaki, ja mogę rozwalać krzaki ultem.
No, tylko nie wiem, czy to się nie będzie liczyło w sumie jako wejście. Ty czekaj, zobaczymy, może się uda.
Ej, nie wiem.
Udało się wyjąć, jest, dobra.
Bo ja nie zrobię, a ich już nie będzie. Nie?
Ale co mówisz, że co?
Ale to chyba po jakimś czasie jest. Znaczy, że chwilę jestem w tych krzakach i dopiero.
Znaczy nie wiem. Ogólnie chyba, ogólnie nie można wejść.
Nie wiem, ale na pewno jeszcze będę przejść.
I to jest właśnie dziwny challenge.
Ale to nie jest challenge nie wskocz, tylko nie wejdź, nie no.
On też się właśnie wydaje taki prosty, ale w rzeczywistości taki nie jest. No patrz na mnie teraz.
Tak, ja jestem Weroniką, nagrywałem i chyba 5 razy wlazłem do krzaka.
Ludzie, wiecie, jak my próbujemy nagrać długo dla was odcinek fajny. Więc docencie i dajcie lajka.
My już godzinę nagrywamy jakąś.
Okej, teraz tak. Tam oni mają aż po 7, więc chodź lepiej tu.
My jakąś godzinę nagrywamy już. Bo chyba zaczęliśmy 52 po.
I po... Nie wiem.
Teraz, zaraz, a teraz zaraz. No to Patryk bardzo dobrze mówi.
Już nie wlazłeś chyba, nie?
O 14 zaczęliśmy tak na końcówce.
Ej, byłeś w krzakach?
I zaraz będzie.
O kurde, patrz, ty, patrz na mnie.
Chyba nie.
Ej, o kurde. Serio. Aha, okej.
Aha, Patryk. Patryk the best przegrywacz.
<laughs> No nie. No nie, minus 6. Będę miał co odrabiać. Okej, więc teraz może nie wiem. Teraz ostatnie już weź.
Będzie sobie odrabiać bóle do odrobienia. Wezmę Bibi.
Dobra, Bibi ty weź. A ja wezmę... Co ja mogę wziąć? Czekaj. Znowu Dynamike'a.
No wezmę, weź.
Dynamike'a, bo nim tak śmiesznie można przeskakiwać.
Dobra. Ale ja mam szczęście do postaci naprawdę, bo mam bardzo duże procenty, przynajmniej według mnie są duże. I otwieram chyba 50 tą skrzynkę z rzędu.
I co?
I nic nie leci.
Aha.
Dobra, nie, bo jeszcze gadżet wyleciał niedawno do Jessie.
Ładnie to wygląda, jak tak się fajnie przeskakuje. Przez to jeziorko ja bardzo lubię przeskakiwać.
Nie umiem skakać prawie w realu. Sprawdzę skrzaki możemy, bo to nie jest wejście. No ewentualnie moja pałka wejdzie, ale to nie ja.
Ej, patrz na to, patrz. <laughs> Jak ryzykuję. <laughs>
Tak, ja myślałem, że ci wskoczy. Liczy się wejście do krzaka, jak się przyciemnisz.
Nie, bo to wtedy jest, że jesteś też obok krzaka, nie? Że widzisz, co jest w środku.
Tak, ale jak...
A musisz być, żeby się liczyło, że jesteś w tym krzaku, no to musisz w nim być po prostu.
O!
Bo krzaki to lawa, nie? A to, co to jest, to ja nie wiem akurat. <laughs> To zielone coś. Ale fajnie się nad tym skacze. <laughs> Ja zostawiłem ciebie tam.
Dzięki, że mnie zostawiłeś.
<laughs>
Dzięki, że mnie zostawiłeś. Teraz sobie tam siedź.
Proszę. <laughs> Proszę bardzo.
Frank na szóstym, jak on mnie zabije. Ej, no chyba, że on będzie ultem, a ja go ciachnę z pałki.
O, kiełek.
Kurek!
Sprout. Sprout.
Ja mówię sprut też często. <laughs> Sprut, sprut. <laughs> O nie, kiełek umarł.
Ale przykro mi.
Nie wiem, czy ja to przegram, to przegram.
Idź stąd, Frank! Idź stąd, Frank! I ten gadżet.
Dobra, to się chyba nie uda.
Aha. Myślałem, że to przeskoczy.
Nie mieliśmy szans.
Są plusowe. Są jakieś plusowe.
No. Ważne, że na plus.
Dobra.
70 doświadczenie!
Więc ogólnie, no, dzięki za oglądanie tego filmu.
Czekaj. Czekaj już. Ja ci przerwę i powiem, że mam skrzynkę.
Co, masz skrzynkę? Otwieraj skrzynkę.
Oto 14 punktów, <laughs> 6 punktów mocy do Daryla i 7 do Poco. Najlepiej.
Aha, okej. Dobra, więc to by było na tyle. My się żegnamy. Narka.
Pa, pa!